Zacznijmy oczywiście od podstaw. Tutaj skóra to jest jeden z największych organów właściwie naszego ciała, który przede wszystkim ma nas chronić, chronić przed kontaktem ze środowiskiem zewnętrznym. Skóry mamy blisko, tutaj cała skóra ma powierzchnię blisko dwóch metrów kwadratowych, oczywiście różni się w poszczególnych regionach naszego ciała, ale oczywiście jest trójwarstwowa, wiele warstw nabłonka, skóry właściwej oraz tkanka podskórna. Tworzy właśnie ten bardzo ważny organ, który poza tą ochroną pełni też funkcje czuciowe. Dodatkowo uczestniczy w bardzo ważnych procesach termoregulacji, produkując tutaj pot i też produkuje witaminę D oraz melaninę odpowiedzialną za zabarwienie też tej skóry i ochronę przed promieniami U V. To, co jest ważne, to to, że na naszą skórę wpływa wiele czynników. Tutaj na początku wspomniała Pani o czynnikach hormonalnych, o też wiadomo jest bardzo ważna pielęgnacja skóry, też kondycja ogólna naszego organizmu, czynniki genetyczne, które zawsze sprawiają, że na przykład mamy większą tendencję do niektórych chorób, pewnych wyprysków, czy też do lepszej jakości skóry, czy mniej problematycznej skóry. Wiadomo, że styl naszego życia również będzie wpływał na kształtowanie się zdrowia naszej skóry i niestety czasami takie grzeszki dietetyczne są widoczne na naszej skórze. Ale to, co, na czym dzisiaj się chcemy skupić, to przede wszystkim kwestia tego, że wnętrze naszego organizmu, nasz układ pokarmowy, to, co dostarczamy do układu pokarmowego, jest bardzo ważne też dla zdrowia naszej skóry i w przebiegu wielu chorób skóry ta mikrobiota jelitowa ma ogromne znaczenie. Ważne też jest to, że sama skóra posiada własną mikrobiotę jelitową, mikrobiotę skórną właśnie, czyli bakterie, wirusy, grzyby, nawet czasami roztocza bytujące na powierzchni skóry, ale też w jej wewnętrznych warstwach.
I ta mikrobiota też wpływa na to, co, czy jakieś objawy się nasilają, czy, czy nie, czy musimy tutaj wspierać nasz organizm dodatkowo różnymi suplementami. Też ta mikrobiota właśnie na tą funkcję ochronną będzie miała duży wpływ. Te już konkretne gatunki, które występują na skórze, to przede wszystkim Staphylococcus, Corynebacterium. Tutaj oczywiście ta lista tych gatunków jest bardzo długa. Pamiętajmy też, że zawsze występują grzyby na naszej skórze. To są różne gatunki, na przykład Cryptococcus. Mogą też nawet występować drożdżaki z rodzajów Candida. Natomiast one oczywiście, jeżeli ta mikrobiota skóry jest zrównoważona, jeżeli nie działają żadne czynniki, które mogłyby ją zaburzyć, te wszystkie mikroorganizmy będą pełniły funkcję ochronną i będą się przyczyniały do zachowania homeostazy skórnej, czyli tak naprawdę do jej zdrowia.
No właśnie, Pani Aniu, ja tutaj chciałam zapytać o jedną rzecz, bo kiedyś jeszcze jak rodził się noworodek, to pierwsze co to się go kąpało. A teraz odchodzi się od tego typu rozwiązania i też nawet wskazuje się mamom, żeby noworodków na przykład codziennie nie kąpać. I czy właśnie takie postępowanie ma na celu ochronić tą mikrobiotę skórną, przez co też zwiększyć odporność noworodka?
Dokładnie tak. To są właśnie nowe, nowe dane z badań i nowe zalecenia w przypadku maluszków najmniejszych. Generalnie nie kąpiemy, nie zalecana jest kąpiel od razu. Jeżeli jest taka możliwość, to odczekujemy kilka dni, żeby te dobre bakterie, które dziecko otrzymało w czasie porodu, szczególnie tutaj, jeżeli poród jest drogami natury, żeby je zostawić na tej skórze, żeby ta mikrobiota mogła się roz, rozrastać, namnażać, rozwijać i właśnie chronić tego malucha. Czasami też zaleca się wręcz, te, żeby te pierwsze kąpiele były też z dodatkiem mleka kobiecego, ponieważ mleko kobiece bardzo pozytywnie wpływa na rozwój jelit, też mikroflory jelit, ale też na ekosystem skórny korzystnie wpływa. I doświadczone położne bardzo często mówią, że jakąś rankę też na powierzchni skóry można posmarować mlekiem mamy, ponieważ tam znajdują się substancje, które stymulują wzrost bakterii i Mają one korzystny wpływ na gojenie się na przykład małej jakiejś ranki, otarcia, czy też nawet brodawek u mamy, która karmi piersią. Także to jest jak najbardziej najnowsze zalecenie, odczekać kilka dni i też nie kąpać potem tego noworodka, jeżeli nie trzeba, codziennie, tylko na przykład właśnie co drugi dzień, żeby troszeczkę rzadziej właśnie miało ono kontakt z jakimiś mydłami, czy też takimi nawet delikatnymi środkami myjącymi. Chodzi też o to, żeby nie przesadzić, żeby po prostu nie, nie, nie zmywać tych bakterii nadmiernie z ciała maluszków, ale też z naszego ciała. Teraz w toku najnowszych badań wszyscy sugerują, że nie powinno się tutaj nad, nadmiernie zmywać tej mikrobioty ani tutaj ze skóry, ani właśnie z innych, tutaj też z części ciała takich bardziej wrażliwych i nie stosować zbyt ostrych środków myjących czy też detergentów. Idziemy troszeczkę bardziej znowu w stronę natury i takiego delikatniejszego traktowania naszej mikrobioty. Wiadomo też, że ta mikrobiota różni się w poszczególnych rejonach naszego ciała, ilość i skład tych mikroorganizmów zmienia się w zależności od nawilżenia, ilości sebum, czyli tutaj zagęszczenia gruczołów łojowych na naszej skórze. Też ważna jest oczywiście ta pielęgnacja, temperatury, na którą narażona jest skóra i też promieniowanie U V. To, co jest tutaj najbardziej takie istotne odnośnie tych mikroorganizmów na skórze, to to, że wykorzystują one rzadkie składniki odżywcze, które są dostępne właśnie na naszej skórze. Wiele mikroorganizmów hamuje kolonizację przez patogenne na przykład gatunki, więc stąd też chcemy zachowywać tą ochronną mikrobiotę. Mikrobiota skóry też pozostaje względnie stabilna, jeżeli normalnie pielęgnujemy skórę, nie zachodzą jakieś ostrzejsze czynniki, nie mamy kontaktu z dużą ilością zanieczyszczeń antybiotyków czy jakichś substancji typu detergenty. Ta mikrobiota się odradza, tworzy taki stabilny ekosystem. Natomiast widzimy też, że jest ona zmieniona często w chorobach skóry. Czyli tutaj i tutaj przywracanie tego naturalnego mikrobiomu skóry może działać korzystnie w leczeniu chorób skóry czy ich zapobieganiu.
Mikroorganizmy skórne odgrywają też ważną rolę w kształtowaniu wrodzonych i adaptacyjnych procesów układu odpornościowego.